i obiektu, który ma zostać rozebrany w najbliższych dniach pod pretekstem jakiegoś błędu proceduralnego na etapie pozyskiwania pozwolenia budowlanego. A drugi przykład dotyczy Warszawy, jednej z najlepszych, najbardziej zasłużonych szkółek piłkarskich w Polsce, czyli Escola Varsovia, obiektów na warszawskim Tarchominie, które to są dzierżawione od spółki Skarbu Państwa Polfy Tarchomin, która tę dzierżawę próbuje wypowiedzieć i przekazać te obiekty na inne cele, nie bacząc na to, że wielomilionowe inwestycje przekraczające wartość gruntów poczynił tam prywatny inwestor, nie bacząc na to, że jest to siedziba jednej z najlepszych, ciągle najlepszych, osiągających najlepsze wyniki, mogących pochwalić się wychowankami w kadrze w pierwszej reprezentacji Polski, w wielu klubach Ekstraklasy i innych najwyższych lig rozgrywkowych w Europie, pozostanie wówczas bez miejsca do prowadzenia swojej normalnej, korowej, statutowej działalności. Szanowni Państwo, postanowiliśmy we współpracy z panem ministrem Marcinem Warchołem, odpowiadającym od strony prawnej za ten proces, przygotować w trybie pilnym jako Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość projekt ustawy o ochronie obiektów sportowych. Projekt ustawy, która będzie zawierała rozwiązania analogiczne chociażby do ustawy o ochronie gruntów rolnych czy o ochronie zabytków, która będzie traktowała obiekty sportowe jako dobro narodowe. Wiemy, w jakim, w jakich czasach żyjemy, wiemy, że bardzo trudno jest dzieci odciągnąć od różnego rodzaju rozpraszaczy związanych z wolnym czasem, czy to smartfonów, czy komputerów, czy konsol do gier. Wiemy, że mamy problem z otyłością, wiemy, że mamy problem z malejącą sprawnością fizyczną, w związku z tym obiekty sportowe stają się naprawdę obiektami o charakterze strategicznym i tak chcielibyśmy je w projekcie tej ustawy potraktować. Ja myślę, że o wymiarze prawnym zarówno te, tego tematu dotyczącego boiska w Zakopanem, jak i do samych założeń proponowanej przez nas ustawy głos zabierze pan minister Marcin Warchoł.
Bardzo dziękuję. Gdy dziecko odrzuca smartfona i wychodzi na dwór, żeby pograć w piłkę, świat staje się lepszy. Wraca bowiem do czasów, gdy rodzice wołali dziecko z podwórka, a nie jak dziś, gdy wyganiają je na podwórko po to, żeby odciągnąć od smartfonów. Od dziesięciu lat funkcjonuje boisko piłkarskie w Zakopanem A P I, które ma już y, ogromną sławę. Ściągają tutaj dzieci, rodzice z całej Polski, a także kluby międzynarodowe, takie jak Juventus Turyn, A C Milan czy Real Madryt. Ale po dojściu Tuska do władzy to boisko zaczęło przeszkadzać. Okazało się bowiem, że to jest samowola budowlana i boisko ma status niemalże San Siro. Proszę Państwa, dokładnie taki absurd wymyślono. I boisko w momencie pozyskiwania wszystkich pozwoleń absolutnie w tamtym czasie zostało skonstruowane legalnie na skutek tak zwanego zgłoszenia do starosty.
Nikt nie zgłaszał zastrzeżeń, po czym te zastrzeżenia nagle teraz się pojawiły i to boisko ma być rozebrane. Proszę Państwa, dziwicie się Państwo wówczas, gdy przeglądacie listy sponsorów niektórych partii politycznych. Przypomnę, że to media wskazały, że jedna trzecia datków na kampanię wyborczą polityków Platformy Obywatelskiej pochodziła z branży deweloperskiej. No i właśnie później widzimy spłacanie tych rachunków. Na tym miejscu, w którym będzie zniszczone boisko w Zakopanem, może powstać na przykład inwestycja deweloperska. Ja niczego nie wyrokuję, jedynie łączę kropki. Dlatego dobro dzieci powinno tutaj być nadrzędnym celem, dobro sportu, a nie interes poszczególnych, czy to deweloperów, czy innych grup interesów. Z jednej strony rozdają jachty oligarchom, a z drugiej strony budują tym oligarchom osiedla na boiskach, w których grają dzisiaj dzieci. Nie można się na to zgodzić, absolutnie nie ma zgody na to, żeby kosztem dzieci, rodziców, dobra sportu, dobra piłki nożnej były realizowane interesy tych, którzy mają w tym konkretne swoje korzyści. I dlatego też propozycja, propozycja ustawy, która o, pozwoli ochronić takie obiekty i pozwoli zapobiec różnego rodzaju wygibasom prawnym, żeby uczynić z tych obiektów na siłę stadiony, w efekcie je następnie zlikwidować, po to, żeby tam robić swoje interesy. Nie ma na to zgody, nie ma zgody na to, żeby robić interesy wbrew dobru dzieci, wbrew dobru polskiego sportu, rodziców, całych społeczności lokalnych. Takich miejsc, jak pan minister mówił, w Polsce jest bardzo wiele, więc ta ustawa będzie dotyczyć wielu miejsc. Będzie ona stworzona na kształt tego, co mamy już dziś w prawie o zabytkach, czy w prawie dotyczącym ochrony gruntów rolnych. Zostaną tego typu obiekty wyłączone z możliwości ich pozyskania, będą chronione na specjalnych warunkach z obowiązkiem wydawania decyzji przez ministra sportu, tak, bo tutaj powinna być kontrola centralna, nie może to się odbywać na poziomie lokalnym w ten oto sposób, że nagle jest pozwolenie, nie ma żadnych zastrzeżeń, tak jak w Zakopanem, a nagle po dziesięciu latach okazuje się, że pozwolenia powinny być wymagane. Proszę Państwa, no co nie jest zabronione, jest dozwolone. W demokracji taka zasada obowiązuje. Tymczasem widzimy, że w demokracji walczącej obowiązuje zasada, że coś najpierw jest dozwolone, a później jest zabronione i po dziesięciu latach ma być zlikwidowane. No, nie godzimy się na to, nie można tak obywateli zaskakiwać, zmieniać warunków gry w trakcie gry, więc ta ustawa ma wprowadzić jasne zasady gry, ma wprowadzić też ochronę tych słabszych, tych słabszych przeciwko dużym, grubym interesom, yy, często tym, które są powiązane z lokalnymi właśnie układami władzy. Nie ma zgody na to, żeby kosztem dobra dzieci, dobra rodzin, z polskiego sportu były realizowane czyjeś interesy.
Szanowni Państwo, ustawa, o której mówimy kierunkowo, będzie bardzo mocno utrudniała zmianę przeznaczenia gruntu, który obecnie wykorzystywany jest dla celów sportowych, na inne przeznaczenia. Jeżeli wyższy interes społeczny zostanie wykazany, jeżeli taka zgoda będzie miała być uzyskana, to analogicznie do rozwiązań na przykład w przypadku terenów leśnych, zmiana przeznaczenia obiektu sportowego będzie możliwa pod warunkiem budowy co najmniej tożsamego obiektu w innym, w innej lokalizacji, tak żeby nie stanowiło to co do zasady pomniejszenia oferty sportowej dla polskiego społeczeństwa, a że ta oferta musi być zwiększana. Dzisiaj rozmawialiśmy o tym na Komisji Kultury Fizycznej i Sportu, chociażby w przypadku Warszawy. Szanowni Państwo, uświadomcie sobie, że w Warszawie, jeden z tych case'ów dotyczy właśnie obiektów Escoli Varsovia, mamy jedynie trzydzieści cztery pełnowymiarowe boiska sportowe. To oznacza, że jedno pełnowymiarowe boisko piłkarskie, konkretnie w tym przypadku, przypada na około sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. To jest tak, jakby w mieście wielkości Stalowej Woli funkcjonowało tylko jedno pełnowymiarowe boisko piłkarskie. Stąd jest ogromny problem z dostępnością boisk nawet dla klubów, żeby zorganizować planowane treningi, nie mówiąc już o niezorganizowanych grupach po to, żeby sobie rekreacyjnie piłkę nożną uprawiać. Więc ten problem jest naprawdę problemem realnym. Ten problem w naszej ocenie nie ograniczy samorządów, bo jednym z podstawowych zadań samorządów jest kreacja polityki w zakresie kultury fizycznej, a da samorządom narzędzia do tego, żeby walczyć często z nieuczciwymi deweloperami, którzy chcą wykorzystywać różne kruczki prawne i przemianowywać boiska w tereny budowlane. Z taką sytuacją mamy do czynienia chociażby w Gdańsku, szanowni Państwo, gdzie tereny historyczne po historycznym boisku klubu Gedania Gdańsk zostały zakupione przez dewelopera, który teraz usilnie próbuje budować tam osiedle mieszkaniowe, a miasto próbuje z nim walczyć, wykorzystując obecne narzędzia prawne, chociażby poprzez wpisanie tego starego stadionu do rejestru zabytków, aby utrudnić deweloperowi jego przemianowanie. Ustawa, o której mówimy, da samorządom bardzo realne, bezpośrednie narzędzia do walki z tego typu sytuacjami i wszystkim gestorom obiektów sportowych da realne narzędzia do tego, żeby swoje obiekty przed działalnością, która komercyjnie pewnie daje większe korzyści, ale społecznie jest mniej pożądana, chronić. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.